Cześć, to Kuba S. Właśnie dzisiaj do gry przyszedł Predator i jego nowe wyzwania. A w tym odcinku pokażę wam, jak wykonać te wszystkie wyzwania. Zapraszam do oglądania. Jeszcze zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Znajdź tajemniczą kapsułę. O co chodzi? Trzeba znaleźć kapsułę Predatora w tajnej twierdzy. A ja wam pokażę właśnie, gdzie to się znajduje. Tak oto właśnie ona wygląda i znajduje się właśnie w tym miejscu. Porozmawiaj z mistrzem rzucania mięsem, odtrutką i manekinem. A więc trzeba po prostu tu z nimi porozmawiać, a oni są w różnych dwóch miejscach. I tutaj właśnie macie mapę przygotowaną przeze mnie, gdzie właśnie te postaci się mogą pojawić. Zbierz apteczki, a więc chodzi o to, żeby właśnie zebrać apteczki, które znajdują się w skrzynkach, a skrzynki w różnych lokacjach. Także wystarczy, że po prostu otworzycie parę skrzynek i może akurat w niej będzie apteczka. Zbierz bronię o klasie rzadkości legendarnej lub wyższej. Chodzi o to, żeby właśnie podnieść broń legendarną, albo mityczną, albo egzotyczną. W tym wyzwaniu akurat pomógł mi Filip, który właśnie dostarczył mi legendarną broń. A więc pora teraz na piąte wyzwanie. Pokonaj Predatora. Trzeba właśnie go zlikwidować, który pojawia się w tajnej twierdzy. Ukończ zlecenie jako Predator. W tym sezonie są różne postacie, które mają dla nas zlecenia i trzeba takie właśnie wykonać Predatorem. Odwiedź mieszkanie Predatora w zakątku łowcy. No to po prostu trzeba wejść do jego mieszkania, które znajduje się w zakątku łowcy. Spędź 30 sekund bliżej niż 10 metrów od przeciwnika, czyli po prostu trzeba być obok przeciwnika przez 30 sekund. Zadaj obrażenia przy aktywnej termowizji jako Predator. Żeby zrobić to wyzwanie, trzeba mieć tak rybę termiczną oraz Predatora. W tym wyzwaniu znowu mi pomoże Filip i ja go właśnie teraz zlikwiduję. No i to już w sumie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem i że skorzystacie z mojego poradnika. Dajcie też znać, czy chcecie na przykład takie poradniki w wyzwaniach tygodnia, które są co tydzień w czwartek. To by już było wszystko. No i pa!